Cześć. Od jakiegoś czasu w moim Passacie zaczęły się dziać takie różne komunikaty odnośnie hamulca ręcznego. Udało się raz po raz skasować błędy, ale nie zawsze to pomogło. Zauważyłem, że nawet ostatnio świeciła mi się kontrolka, takie żółte P cały czas i świeciło się czerwony wykrzyknik razem z tym guzikiem od postoju, od tego hamulca postojowego, ręcznego. Nawet jak to się świeciło, to nawet przy czasie jazdy cały czas ta kontrolka tak nie dość, że mrugała, to razem z tym sygnalizacja się włączała. Czy jechałem do pracy, czy jechałem na zakupy, czy gdzieś, cały czas mi to po prostu świeciło. Wczoraj podjąłem się tego. Wyszło, że jest motor przy jednym kole zatarty na komputerku. Rozebrałem to, wyczyściłem oczywiście, okazało się, że jest to wytarte, zatarte. Dziś zapobiegawczo rozbiorę drugie koło, bo znając życie, nie wiem, czy jutro, pojutrze, za tydzień, czy za miesiąc znowu się to zrobi przy drugim kole. I nie dopuszczę do tego i zapobiegawczo dzisiaj to rozbiorę i pokażę Wam, co się znajduje w środku, jaki tam jest syf, gdzie pęknie, co trzeba skleić. No i to tyle, zabieramy się do pracy. Jak już widzicie, koło jest odkręcone. Teraz zabieramy się za odkręcenie tego zacisku, bo razem z tym jest ten mechanizm, ten silniczek, kluczem 13 nasadowym i kontra 15 i powinno nam to ładnie wyjść. Odkręcone już mamy. Trochę się z tą drugą śrubą męczyłem, bo ciężko szła. Wciągamy zacisk. O, otworzymy, wciągniemy wtyczkę prądową i zobaczmy, jak wygląda. O, widać to pęknięcie. Tak jak w tamtym przypadku, co Wam mówiłem, co wczoraj robiłem. Odkręcimy torksem te dwie śruby i zaczniemy regenerować ten oto silniczek, ten cały napęd. Zobaczcie, tędy się brud dostaje. Typowa usterka w Passatach. Śrubki już odkręcone. Nie wiem, czy to widać, bo tu pod słońce. Tu jedna, tu druga. Teraz spróbujemy odłączyć ten silniczek od tych zacisków. Trochę tu mocno trzyma, pełno brudu, ale śrubokrętem musimy podważyć delikatnie i powinno wyjść. O, proszę zobaczyć. Wszystko wyszło. Rozbierzemy to, posmarujemy, wyczyścimy i powinno być dobrze. Tu jest pęknięcie i tu trochę więcej pękło w tym silniczku niż w poprzednim. O, jest to jedno i tu takie boczne. Skleimy poksipolem i damy radę. Tak wygląda rozkręcony mechanizm z silniczkiem do hamulca. To oczywiście to pęknięcie, które skleimy. Jak zauważyłem, jeszcze po tej stronie tutaj pęka. Ale muszę Wam powiedzieć, że jest dzień do nocy w porównaniu do tamtego, który był całkowicie zatarty, ponieważ tu była cała rdza na tym, tu się w ogóle nic nie ruszało. Tu się jeszcze trochę rusza na tym właśnie plastikowym trzpieniu tam, w tym otworze. Ale też go rozbierzemy, całego wyczyścimy, żeby w przyszłości, o, oczywiście pokleimy, żeby w przyszłości nie mieć już problemu. Lepiej to zrobić zawczasu, niż później mieć kłopoty w trasie lub zaciągnąć ręczny i go nie spuścić. Ok. Wydostałem ten mechanizm oczywiście, zobaczcie. Cały brudny i nie chodzi tak, jak powinno. Idzie, idzie, kręci się, ale po wyczyszczeniu zupełnie będzie tak ładnie się kręcić. Bo tutaj jest trochę jakby takiego smaru już między tym, zatarte delikatnie jest. No więc tak jak mówiłem, z biegiem czasu czekałaby mnie tak i tak ta naprawa. Kąpiel w benzynce i WD zakończona. Chcę Wam pokazać, jak to teraz powinno chodzić. Patrzcie. Gdzie tak swobodnie wszystko powinno się kręcić. O. To znaczy, że udało mi się wszystko wyczyścić.
Przy demontażu tego mechanizmu z silniczkiem pokazywałem Wam, że w tym miejscu jest pęknięte. I tutaj, przy rozbiórce w ogóle tej dolnej obudowy, tej klapki tutaj z silniczkiem, okazało się, że tylko się trzyma tutaj na wierzchołku i pokażę Wam, całe mi tutaj odleciało, ale skleimy klejem. Mam teraz tutaj klej dwuskładnikowy i nie wiem, czy będę to kręcił, po prostu urobię go, skleję i pokażę Wam na końcu, na samym końcu, jak już zmontuję, jak to jest sklejone. Zajmiemy się teraz czyszczeniem zacisku hamulca. Musimy tutaj wyczyścić to miejsce, gdzie mechanizm z silniczkiem dochodzi. Wyciągniemy ten o-ring, wyczyścimy całe, przesmarujemy i będzie gotowe. Tłoczek wyczyszczony, nasmarowany, chodzi pięknie. Mechanizm sklejony. Oczywiście bardzo dużo kleju musiałem użyć w koło tutaj na tych dwóch pęknięciach, bo ta część odpadła. Stwierdziłem, że jeszcze opaskami tutaj zwiążę, to nikomu nie przeszkadza. Chociaż niechlujnie to wygląda, ale na pewno jest bardzo dobrze zrobione. Woda się tu już nigdzie nie dostanie. Wszystko tutaj chodzi delikatnie. Pokażę Wam jeszcze, jak podłączę na krótko do mojego zasilacza, że wszystko gra. Tu mam oto swój taki zasilacz regulowany zrobiony, ustawiony na 12 V i za chwilę włączymy. Oczywiście wszystko działa. Możemy przekręcać. Koło skręcone, wszystko naprawione, działa. Będziemy mieć teraz spokój.